W Olsztynie znów ktoś wpadł na genialny pomysł. Skoro coś jeszcze jest darmowe, to trzeba to zmienić. Tym razem na celowniku jezioro Ukiel. Tak, możliwe, że już wkrótce za postój nad wodą zapłacisz więcej niż za wędkę. Miasto już wcześniej dołożyło płatne miejsca przy hali Urania, bo jak tłumaczyli urzędnicy, zatoki były zbyt wolne, za bardzo darmowe. Teraz, jak donosi Gazeta Wyborcza, rozważają, by sięgnąć po kolejne 300 miejsc nad jeziorem Ukiel. Bo po co mieć plażę, skoro można mieć parking z widokiem? Co stoi na przeszkodzie? Przez 5 lat nie mogli pobierać opłat, bo unijny projekt. Ale czas minął. I oto furtka do zarobku otwarta. A przypomnijmy, że strefa płatnego parkowania to w Olsztynie złoty interes. 8 milionów złotych w 2024 roku. I to bez smażenia frytek. Do tego od nowego roku wzrosły też kary. Teraz za zapomnienie biletu zapłacisz nie 50, a nawet 200 złotych. Tyle w Olsztynie kosztuje chwilowa amnezja. I choć miasto tłumaczy, że analizuje, mieszkańcy już wiedzą jedno. Gdzie tylko zmieści się parkomat, tam zaraz stanie.